Symo? To jest figura w madżongu. Znaczy układ kostek w madżongu.
リーチ一発、メンチピーフドラ
Symo! Pamiętam, grało się w madżonga japońskiego. Matko, te rzeczy są tak nieregularne. Nie mogę, nic nie widzę. Pomocy! Umrę, pomocy, nic nie widzę. Jezus, kończcie już. Uhuhuhu. Lost Chapter. Okej. Nie tu, nie tu. Czemu? Będzie bardzo źle? A, o Jezu, sorry. Myślałem, że ktoś coś wie, czego ja nie wiem. <laughs> No, pewnie będzie okazja, panie C J, pewnie będzie. Okej. Mogę już grać? Nie stanowi to specjalnie zagrożenia. O! A to wredne gwiazdki. Poziom! Aha. Airborne Robots. F siedem siedem siedem. Hm? Nie wiem, co się dzieje. Ani fizycznie, ani fabularnie. <clears throat> Hmm.
Op. Dobra. U. No, pff. No przecież mogłem tego łatwo uniknąć. Fajnie było dojść do checkpointa. Yeah! Yeah! Oh! God damn it! Y, tak, to jest y, The Lost Chapter. Po przejściu fabuły dostaliśmy jakiś dodatkowy chapterek do przejścia, to sobie go kliknąłem. I zaraz go przegram. No nie, dobra. Dobra, dobra, muszę poważniej podejść, bo mam ostatnie życie. O. A mi zjechał palec mi z tego, ze strzałki. Ale mnie to wkurza. No cóż, działa tak jak powinno, nie? No i ugrane. Te ptaszki mi potem pomagały, znaczy wcześniej może mi pomagały w tutorialu. Eee. No tak. Siup. Of course. Interlaced. M D K. M D K kojarzę?
A, tak, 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 tak. Coś mi jakby trauma wraca. <laughs> O Jezus, my bad. Okej. Zdążyłem wcisnąć spację. Z- o, zdążyłem wcisnąć spację. Wcisnąłem ją. Głupia jest ta gra. Już jej nie lubię. Miałem przez to przelecieć? Wow, nie wiedziałem, że mogę się tak daszować daleko. Serio? Nice. What the hell? Co się dzieje? Halo! Ej, ciężkie to. Jeszcze raz, bo ja już żyć nie mam. Niedobrze. I ten checkpoint jest całkiem długi w ogóle. Ten fragment jest ciężki. Jest ciężki bardzo, moim zdaniem. Co tu się dzieje w ogóle? Cały ten... Wow! Dobra, podoba mi się, podoba mi się. Jedziemy jeszcze raz. Nie zrobię na jednym życiu całego tego checkpointa, chyba. O, właśnie. Ale mnie zestrzelił teraz perfidnie. Ale się zdenerwowałem. Precyzyjne dasze. Checkpoint! Yes! Dobra. O! Git. Długie, długie są te checkpointy. To jest coś, co już nadaje temu wyższą rangę, jeśli chodzi o poziom trudności, niż innym levelom, w które grałem. Bo nie jest w stanie wytrzymać cała moja Cały mój fokus, całe moje skupienie tak długo. Oczywiście gdyby poziom był łatwy, no to byłby łatwy. To tam nie ma, nie miałoby znaczenia, czy jest długi, czy krótki. Ale jest dość wymagający i przy okazji... I przy okazji dość trudny. Dobra. Nice. Git. I jutro na pewno nie będzie J-Suba. Bo jutro zawsze cały, cały stream środowy zawsze jest przeznaczony na G D. On na pewno tego nie przejdzie. Choć parę muzyk z tej gry fajne. Nie, nie się jeszcze tak słaby checkpoint. On to zrobił. <laughs> Co to miało znaczyć? On na pewno tego nie przejdzie. <laughs> Żebym chociaż spróbował dwa albo trzy razy, ale... <laughs> Ale ja to przeszedłem za drugim. Znaczy, że już po pierwszym napisałeś, że tego nie przejdę. <laughs> Trochę za szybko, żeby wyrokować, wydaje mi się. Ach. Sorry, bo przeczytałem tylko fragment czatu. <laughs> Już myślałem, że będziemy spadać. Rage odcinek dwa na streamach. <laughs> Nie mogę się doczekać. Z czego tym razem? Będę mógł pisać, że pawciujesz na, na tym, na Discordzie? Last Tile. O nie, tu są jakieś znaczki. Te znaczki oznaczają, że to będzie trudne, bo to na pewno jakiś Azjata robił. A! Ja pierniczę. Widzicie, nie ogarniam, bo ja nie mogę patrzeć na czat w ogóle, jak ten. Ja w G D zawsze się mogę zatrzymać na danym poziomie, a tutaj nie mogę. Znaczy mogę, to mogę zrobić tak. Ale mnie to wybija z fokusu i nie mogę. <laughs> Spoko, chętnie zobaczę takiego streama. Bo będę mógł popatrzeć sobie na te poziomy. W sumie powinienem pamiętać, co to robi. Ech, głupek. What the hell?
Okej. Tu się dzieją rzeczy. Te rzeczy są trochę straszne. Dobra. Nienawidzę tych dumbbelli. Onegai muscle. Cymo? To jest y, figura w tym, w mahjongu. Znaczy układ kostek w mahjongu.
ビーチメンチピースドラ
Cymo. Pamiętam, grało się w mahjonga japońskiego. Ajajaj, znowu się dałem trafić. Uła, dobra. Co tu się... Ja nie mogę się skupiać na wszystkim, ja nie wiem, co zaraz we mnie wystrzeli. Pomocy! Mam wrażenie, że stanie tutaj to nie jest dobry pomysł. Fuck. Nie polecam się sugerować moją metodą, bo moja metoda to zrób to randomowo jak się da. No nie, i znowu to zrobiłem. Zapomniałem, że to się wydarzy. Teraz nie wiem, czy te kule wrócą? Aha! Matko, te rzeczy są tak nieregularne. Nie mogę, nic nie widzę. Pomocy! Umrę, pomocy, nic nie widzę. Jezus. Kończcie już. Uhuhuhu. Ale to było randomowe wszystko. No nie mogę, dzięki za G G, Max, dzięki. Luwia. W sumie czemu nie? Mogę jeszcze pograć w J-Suba. Nie widzę problem, problemu, żeby, żeby jeszcze się pojawiło. <laughs> Nice, The Celtics. Szanuję. Słuchajcie, ja absolutnie nie ma problemu, żeby ta gra się jeszcze pojawiła, bo mi się po prostu podoba. Ja wam jeszcze, ja wam jeszcze rzucę pytaniem, może jutro zrobimy godzinę czy dwie jeszcze J-Suba. A jak nie jutro, no to faktycznie, faktycznie możemy przyszły, przyszłowtorkowy stream zrobić trochę dłuższy. Bo dzisiaj nie dam rady dłuższego zrobić, bo mam jeszcze... Bo wychodzę. Wiem, że w środku nocy we wtorek, ale wychodzę. A ja nie, bo się zanudzę.
I dla mnie to byłaby ciekawa opcja. Znaczy, no zobaczymy, co wygłosujecie jeszcze, no bo to oczywiście jest istotne. No za tydzień. Jako że się udało przejść tutaj fabułę, no to za tydzień oczywiście będzie już nowa gra. Z terką. Yy, tylko jak będzie Terraria, no to ja myślę, że wymyślę jakąś specyficzną formę grania w Terrarię. Nie wiem, może sobie zaprzęgnę jakiś ko- kogoś od was. Chce, chce ktoś zagrać w Terrarię w teamie, w zespole? A to się chyba w, maksymalnie cztery osoby gra, nie? Czy więcej? Nie pamiętam. No ale myślę, że taki czteroosobowy, czteroosobowy team, żeby zagrać w Terrarię tam danego streama, no w sumie można spróbować, zobaczyć, jak to wyjdzie. Żadny hardcore remaster mode, bo ja nigdy nie grałem w Terrarię. U. Uuu, ptaszki! Biedne ptaszki. Nie róbcie krzywdy ptaszkom. Okej. No, no przecież nie dało się tak szybko. No dało się, dało się. Wiem, że się dało, no. Ale to było wredne strasznie. No, prze- wyskoczyłem, no! Ach. O nie! Ja zawsze chcę, staram się być na środku. No jak szybko ja mam niby reagować? Żart jakiś. No. Ja nie wiedziałem już, które się pojawiło pierwsze, które trzynaste. Nie wiedziałem, co jest pięć. No tu, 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 tu. No, szybko! Nice. Jump. Jump. No, teraz zdążyłem. Już widziałem, że jestem po prawej stronie tego. Oszustwo. Oszukaństwo. Na minę mnie normalnie wpierniczyli tutaj.
Miałem teraz dwadzieścia minut. siedemnaście godzin na średniej mapie, ubiłem tylko to oko. A nie ma crossplaya na Terrarii? Żeby z P S pięć grać z tymi? Z ludźmi z P C ta? Pajączek Hero. Born Survivor. I'm a survivor. To nie będzie to. Wiem, że to nie będzie to. Spokojnie. To się tak nie nazywa. Aj. <laughs> Ale śmieszny wokal. Damn it! God damn it! O. A, dobra, zginąłem. My bad. Meziu założył kanał o nazwie Gatler, który jest kanałem z, moi, z shotami ze streama. Ale teraz jest chyba zmieniony na GentlR Shots, jeśli się nie mylę. I nawet legitnie oznaczony moim krabem.
Fajny kawałek, bardzo fajnie wchodził w ogóle do tej mapki. Meziu założył ten kanał, więc na pewno był gej. Ale ogień! No ale mega fajny kawałek. Tańczyłbym, tylko musiałem się skupić, bo ostatni fragment był dość trudny. O. <laughs> Sporo jest map, sporo jest map na ten tydzień też w rekomendacjach, ale możesz podrzucić, myślę, że się wyrobimy. Classic! Nie, to nie zagram. Easy Demon, nie. Nie, nie, nie. Nie, pomogę ci! Pomogę! Nie mogę. No pamiętasz, co się ostatnio wydarzyło, jak zagrałem Easy Demona? Nie przeszedłem, przeszedłem tam ile? dwadzieścia procent? Coś takiego? Gdybym nie wiedział, do czego pije ta muzyka, to powiedziałbym, że jest z Chipa i Dale'a. Pająk! Jo! Siema, pajęczarzu. Co ty robisz? Okej. Okay. Fajnie zaprojektowany boss fight. Jestem cały czas jakby na pajęczej sieci i to wszystko jest oparte o kształty takiej charakterystycznej pajęczej sieci, którą plotą pająki sieciowe. Jeszcze te małe pajączki, które się poruszają. Bardzo fajnie zaplanowany. O! Jakby ktoś miał wątpliwości, do czego pije ta muzyka, to prawy dolny róg chyba wszystko wyjaśnił.
Ale pierwszy raz chyba muszę powiedzieć zdanie, że poziom bossowy jest, wydaje mi się, łatwiejszy niż te, które były po drodze. Generalnie miałem większy problem z bossami wcześniej, a teraz ten boss nie był jakiś trudny. Podziemna opowieść. Dobry strzał, wać panie. O Boże, współczuję. Ja nie przepadam za pająkami. Mój pokój y, sypialny jest bardzo jakby zapieczętowany, także praktycznie nic nie jest w stanie tam wejść, tylko dlatego, żebym właśnie nie martwił się, że się obudzę i będę miał gdzieś pająka blisko siebie. Nie przepadam za tą myślą, że może tak być. Hmm. Max Legendary. Użyjesz mojego intro na Y T? Czekaj, ty mi podsyłałeś intro? Czy pytasz, czy możesz zrobić potencjalnie intro? A, z Ewangelionem, oczywiście. Przepraszam, jeszcze tego nie montowałem, ale mam zapisane to intro. Wiesz co, ja na razie póki nie zarabiam, to mogę go sobie śmiało użyć. Więc y, użyję go, ale użyję go może w jednym tygodniu konkretnym. Jeśli nie będę miał problemów z prawami autorskimi, to będę go raz na jakiś czas używał, bo ja lubię muzyczkę z Ewangeliona, ale większość japońskich muzyczek z anime przeważnie jest od razu zbijana za prawa autorskie, więc...